Oto jak minął dwa tysiące osiemnasty. Nagrałam swój pierwszy filmik na YouTube'a. Pojechałam do Krakowa i nagrałam swojego pierwszego vloga. Pojechałam do Berlina na swoją pierwszą solo wycieczkę. Napisałam i zdałam licencjat, zaczęłam regularnie pozbywać się rzeczy, spakowałam plecak i wyruszyłam w drogę. Po raz pierwszy korzystałam z couchsurfingu, w którym się zakochałam. W którym się zakochałam. Przejechałam na stopa niemal siedem tysięcy kilometrów. Łapałam go na plaży, jechałam limuzyną, łapałam taksówkę, a także Teslę.
Co nam się udało złapać?
Jakby tego było mało, zaprzyjaźniłam się też z kozą. Odwiedziłam dziewięć krajów, w tym sześć nowych, zrobiłam sobie tatuaż, miałam masę cudownych przygód. No i chcę więcej. A teraz jestem w Polsce, właśnie pakuję swoje graty z powrotem i ruszam w trasę w niedzielę, także trzymajcie kciuki i oglądajcie, zobaczycie, gdzie wyląduję. Ja też nie wiem.